Cześć, witajcie. Dzisiaj chcę Wam pokazać sprzęt firmy Maximal. Niewiele wiem o tej firmie, właściwie nic, ale sprzęt wygląda na ciekawy, dlatego Wam pokażę. Najpierw Wam chcę pokazać kabelki, bo jak już mam taki sprzęt, to przy okazji sobie zakupiłem. To są gniazda DIN, które kiedyś się używało i to jest gniazdo DIN i wejście i wyjście cinche, czyli do odtwarzania i nagrywanie. Trochę staroci mam, także może się przydać. I drugi kabel, taki długi, to też jest gniazdo DIN i jack. To w razie jakbym chciał na przykład go użyć jako wzmacniacza, a to na przykład do telefonu, albo nagrać z telefonu coś na kasetę magnetofonową. I już Wam pokazuję. To jest magnetofon z radiem. Mamy tak, tu mamy licznik, tu mamy wejście słuchawkowe, cztery głośniki niskotonowe, czy tam średnio niskotonowe, wysokotonowe, dwa mikrofony i to jest ciekawe, bo to są mikrofony pojemnościowe, to się rzadko zdarza. Cztery zakresy radia, więc długie, średnie, krótkie UKF, barwy, bas, wysokie tony, balans, głośność. Tutaj mamy pokrętło do ustawiania skali radia, tylko jest skala manualna, nie ma żadnych programatorów. Sekcja magnetofonu, więc pauza. Tutaj jest, tu mamy przycisk stop i otwieranie kasety. Tak dość głupio jest zrobione, nie ma takiego mechanizmu opóźniającego, tylko tak to robi, nie wiem, że ta kieszeń się nie urwała, jeszcze to dziwne. Tu mamy przełącznik magnetofon, radio i kontinuę, to później powiem. Tu mamy przełącznik taśmy żelazowe i chromowe. I tu przełącznik mono, stereo i takie rozszerzenie stereo. Tak to wygląda. Tu jest antena do radia. Jeszcze z tyłu chcę pokazać, bo tu jest tak, baterię, klapka baterii, bo ten sprzęt jest przenośny, można i na baterię. Wejście na kabel na 202, znaczy na sieć, no 220-230 V. I tutaj też, to też rzadko spotykane, pierwszy raz chyba coś takiego widzę, że jest też wejście na zasilacz z prądu stałego 9 V. Tego zazwyczaj nie ma. Ładnie wygląda ta skala, taka pochylona, jak widzicie. Tu jest taki fajny wskaźnik, który robi, co on robi. Po pierwsze robi wysterowanie radia, jak się radio włączy. To tutaj pokazuje, im bardziej wychylony, tym lepszy i odbiera stacje radiowe. Tu mamy jeszcze kontrolkę stereo. Jakbym chciał nagrywać z radia, zaraz zrobię pauzę i włączę nagrywanie. Aha, jak włączam nagrywanie, to start się włącza sam, więc to teraz zobaczcie, wskaźnik pokazuje poziom sygnału.
Tak to wygląda. W przypadku magnetofonu wskaźnik pokazuje poziom napięcia, czyli jakby grało na bateriach, to by pokazywał po prostu poziom baterii. Tutaj jest na zasilaczu, więc do końca się będzie wychylał, prawda? Dostałem go w takim stanie, że magnetofon jeden kanał tylko szumiał, drugi grał ledwo, ledwo. W radiu ten kanał strasznie brzęczał, tam był drucik od głośnika odlutowany. Tutaj był problem z głowicą. Na początek trochę go podrasowałem. Jakoś tam na razie jest elegancko. Gra naprawdę fajnie. Dzięki tym głośniczkom tutaj dużo wysokich tonów ma. I jeszcze miałem mówić o tym. To jest taki przełączenie w ten stan kontinuum. To jest coś takiego, że nie działa, dopóki nie włączę zapisu, znaczy na przykład start w magnetofonie albo zapis w magnetofonie, wtedy włącza się radio. I właściwie nie wiem, po co to jest. O, w ten sposób to działa. Tak to wygląda. Jeszcze chcę Wam pokazać tutaj z tyłu. Jest wejście DIN, przełącznik na mikrofon, o ile sobie dobrze kumam, pojemnościowy i normalny, to wtedy wiadomo, przy pojemnościowym mikrofonie jest napięcie, musi być do mikrofona. Tutaj są wyjścia, wejścia, takie dziwne jacki. Szczerze mówiąc, powiem Wam, że jeszcze tutaj dokładnie się nie przyglądałem tym gniazdom. Zresztą będę mu robił jeszcze dokładniejsze jakieś tam oględziny i czyszczenie i wszystko, to wtedy się mu przyjrzę jeszcze bardziej. No więc tak to wygląda. Taki ciekawy, fajny sprzęt. No. I jak słyszycie, to gra też nie najgorzej. To tyle. Cześć wszystkim.